Siemaneczko widzowie, z tej strony HaxGaming. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie nową gierkę. Znaczy no, taka nowo wypuszczona, bo w grudniu tamtego roku, tak praktycznie pod koniec, czyli gierkę Knock Out. I może akurat wam też się spodoba, więc zobaczymy, co to z tego wyjdzie. I tutaj dobra, widzę, że tutaj ma jakiś ten parkour robi, czy co to? Ty, może dostać jakiegoś tam skina albo coś. O. Da, da, to już coraz trudniejsze. Nie! O, przejść to zapisuję, tyle fajnie. Dobra. No nie. Dobra, nie zdążyłem, ale mamy tu jakąś mapkę? Kurde, nie wiem, jak moc wystosować. Jeszcze w to nie grałem i nie wiem, jak mocno to leci. Ale dobra. Yy, nie, nie ma źle jak na razie. Bo sobie... Da, ja bym bardzo nie ryzykował, dałbym tyle. osiem mocy. I... Dobra, patrzcie, rzuciliśmy go. Dobra, udało się. Mamy pierwszego fraga. Eee, ten będzie pewnie chciał mnie zrzucić. Pójdziemy sobie tak. Dobra, nie, to jednak tam tam chciał. Dobra, jest git. Eee, będzie chciał pewnie tutaj albo w tamtą stronę. Dobra, próbujemy tak. Albo tak mniej więcej. Moją, no. No, nic się nie stało, na szczęście te barierki uratowały mi życie. No, będzie chciał mnie tu, to sobie pójdę tu. No, na trójkę. Dobra, jest dobrze. A ten wyleciał sam. Czy nie? Nie, chyba tam poszedł. E, dobry. Kurde, nie wiem, co zrobić. No, lecimy tak. A ten żyje, tylko jest w tym. Czemu się tak zbagowało dziwnie? Halo, co to ma być? Idziemy tak. Uciekamy mu. Nie! Dobra. Sam też się rozwalił. A, i zaczął mi killa, no dobra. E, jakieś misje mam tutaj zrobione, dwieście lodów i co, mam skin jakoś kupować? Czy skrzynki jakieś powinny tu być? Halo? Skin shop. Pokaż mi to. E, siedemdziesiąt pięć takich skiny. Tu sto pięćdziesiąt. Neonowe jajko. E, metalowe sześćset. Ej, drogie tu są skiny, są droższe. Ale dużo dość tego. E, o nie. Dobra, lecimy tak. I będzie, będzie. Nie, to się tepnął gdzieś. Nie, stój, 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 stój!
Mamy farta, widzowie. Eee, spróbuję tutaj trafić, zanim któryś mnie z nich zrzuci. Proszę, traf ten portal. O nie. Nie! Stój! No <laughs> nie udało się. Dobra, to nam nie pykło niestety, ale, ale spróbowałbym jeszcze tutaj to przejść całe. Może akurat uda mi się zdążyć. Zostało ostatnie. A, ten to na luzie tak robi. Dobra. No, kurde. No nie, ten gość tak na luzie to zrobił. Dobra, udało się. Eee, i co? To był tęczowy skina teraz, tak? Ej, dobra! Mam to epickiego skina tęczowego. To już widziałem właśnie na TikToka, nie wiedziałem, że tak się da to zdobyć. Ej, dobra, to spoko. Mamy już jakiegoś skina przynajmniej fajnego. Dobra. Bo dobrą podjąłem decyzję z tego, co widzę. Lecimy tak. O, we mnie. Mówiłem. Nie! Co tak mocno? A zaliczyłem przynajmniej, że rozwaliłem to Roberta. No dobra, tak też może być. I tak, nie ma źle zaś. A, mamy skina grubego pingwina. Puszysty. Ja pierdzielę, jak to wygląda, dobra. Czy się opłaca dalej lecieć? Może będzie, nie wiem, lód albo coś? Dobra, nieważne. To jest ten czas kura i dziesięć lodu? Tak? Tak, dostałem dziesięć, pięćset mam. I moje pytanie brzmi, czemu... O, teraz jest taki kolorowy, teraz się zmieniają kolorki. Może się jakoś nie zmieniało. A, ten sam wyleciał, tamten też. Mm, kurde, gdzie by iść? Może tu? Kurde. Nie, o tym mnie dojedzie pewnie. Mm, już we mnie kombinują, żeby wjechać. Dobra. Hmm, co by teraz tu wykombinować? Tak, może spróbować jeszcze. Może akurat go walniemy. Dobra. A, nic nam nie dało. Za słabo to było, no dobra, no trudno. Tutaj nie chciałem tak ryzykować, tego dalej próbował. Na czwórkę. Bardziej nie chcę. No, dlatego właśnie bardziej nie chciałem, ale może to uderzymy? Nie. Nie udało się. Ej, dobra, wydaje się to być prostą gierką, ale że tak naprawdę kogoś trafić, to to nie jest aż takie proste. Ja bym poleciał tak, o. Dobra, jest potencjał. Jest potencjał. Już potencjału nie ma. Nie pykło to niestety. Eee, lecę środek, bo boję się, jak to może się później dla mnie skończyć. Dobra, ten dinozaur leci tam, ja lecę tu. Ryzykujemy, a ryzykujemy, widzowie, coś się będę bawił. Sześć, albo nie, moje wywali. Nie, pięć jest. O nie, nie, nie. Chociaż może być na dobre, chociaż tam mocniej też. Dobra, zrzuciliśmy go. Udało się. dwadzieścia lodów za to jest, dobra. Ciekawe, ile jest za wina. I ten sobie nie ma wyjścia, musi taranować.
Nie będę jakoś bardzo próbował, bo wątpię, że... Dobra, udało się. Właśnie chciałem na to, żeby mu było mocniej, bo później bym mógł zlecieć. Bym jeszcze poleciał wraz, wraz z nim. Eee, nie ryzykowałem, chociaż powiem, że pójdę na środek. Dobra, lecimy tak. Mhm, ten też tak nie chce ryzykować. Ej, ja nie zlecę czasem, bo to się chyba pomniejszy. A, ostatnia runda. To jest teraz, dobra. Eee, albo razem wygrywamy, albo razem przegrywamy, albo jeden z nas przegrywa. No dobra, kumam. Ja tak nie będę ryzykował. Dobra, czyli obydwoje ten. Dobra, zakończyła się runda, nikt nie wygrał. No nie chciałem jakoś tak bardzo ryzykować, chociaż mogłem przewidzieć go na to, że on ani przez chwilę nie chciał ryzykować, więc jeśli znowu trafię na niego i będzie jeden v jeden, no to wtedy na luzie mogę przewidzieć jego ruch. Przynajmniej tak myślę, ale zobaczymy, jak to będzie w praktyce. O nie, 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 nie. Get on the pur... Bo to o to chodziło, że mam na tym... To jak piszę, tak mam le... Oje! Ej, dobra, nie, nie skupiłem się na tym, to jest mój błąd akurat, przyznaję. Dobra, trudno. Jakoś przeżyjemy. Czekamy na kolejną rundę, nie? A przy okazji możemy tutaj zaspinować, z tego co widzę. No, mamy jeden procent szans, żeby był jakiś Aurora. Jakiś efekt to jest. A tu można jakieś efekty też kupować? Czy tylko można zdobyć tutaj tego? No nie, prawie. No to dupa, nie udało się, ale... Jakieś losowe jajko. A, bo jest to jajko, co można pingwiny dostać, dobra. Prawie co do portalu, albo... Dobra, rura. Może akurat czas na komuś. Dobra. Każdy łatwo wypadł. Z tego co widziałem. E, kaczuszkę. Próbujemy w niego. Jolo. Chodź tu. Nie uciekaj. No. Prawie. E, tego próbujemy. Na maksa może nie, ale tak na osiem. Myślę, że powinien go trafić. Mm, ucieka. Skubaniec. Przeżyję? Jest, przeżyłem i jeszcze go rozwaliłem. Nice. Ej, wygrałem! Co jest? <laughs> Udało się, pierwszy win. Dobra, nie ma źle. siedemset tego mam. E, nie wiem ile wcześniej miałem, więc nie wiem ile dostałem, ale trudno. E, a, jak dołączę do grupy, to ja dostałem więcej tego. E, będę miał większy troszeczkę mnożnik tych, tych kostek chyba. Lecimy tu. O nie. O nie, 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 nie. Dobra, jest dobrze. Ale było blisko, że było niedobrze. To będzie leciał jakoś tak pewnie. Albo wszystko, albo nic. Stój! Nie!
Rozwaliłem kogoś też, ale niestety dedłem. Ej, nie no, ale gierka naprawdę spoko. Nie wiem jak wam widzowie, ale mi się podoba. Bo ma potencjał naprawdę, żeby stać się takim większym wiralem, powiedzmy, nie? Mam przewalone widzowie. No nie. Serio. To mnie ładnie gościu załatwił. No nic, jakoś przeżyjemy. Nie ma szans. Mhm, mówiłem? Ho! Idealnie, nie? Pięknie, żebym go załatwił. I teraz ciebie, panie. W sumie tak, że nie mam szans. Albo ty, albo ja. Albo oboje. Uwaga. Elegancko jest win. dwadzieścia lodu za wina? Nie, osiemdziesiąt pięć. I plus jedno zwycięstwo, dobra. I z tego co widzę, to działa tak, że jak, że jak kogoś uderzam, to to działa tak, że całą swoją energię wykładam na niego. I dobra, co teraz? Hmm. Nie wylecę przez tą... Dobra, sobie to tak. I myk. Dobra, wykminiłem to fajnie. Jednak nie fajnie. Nie udało mi się to niestety, ale trudno, przeżyjemy. Ta widzowie, przepraszam, ale ja muszę otworzyć to jajko. To mi się bardziej podoba. To tutaj lepiej to wygląda. E, pewnie drobna kaczuszka, ale trudno. Próbujemy. Trzy, cztery i ry. Co tu będzie? Co to będzie? Rekin, dobra. Może być rekin. To jeszcze git też wygląda. I też mi pasuje. I przynajmniej trafiliśmy to najgorszego, no. Więc to też się liczy. Teraz mamy, co tu jest? Platformy cztery. E, nie wiem, co to jest za tryb, to chyba jeszcze nie było. A nie, bo to jest z tymi mostami, to zabraj te mosty, dobra. Na środek, fula. Co mi tam szkoda? Dlatego mi szkoda. Dobra, nieważne widzowie, tego nie widzieliście. A i przy okazji widzowie, mam wam powiedzieć, że stwierdziłem, że założę konto na TikToku. Niektóre, które będą pojawiać się filmy na shortach, no te, które będą też pojawiać na TikToku, ale to generalnie też będzie oddzielnie. oddzielnie. Ale jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądać. Na razie mam tam dwa filmiki z tego otwierania codziennego w Rebuild Champions Ultimate. Na razie mam otwieranie tamtego i zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie z tymi ticketami. Ciekawe, jak daleko w ogóle zajdę z tym. E, blue! O nie, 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 to zaś z tymi kolorkami. Staj mi na te kolorku, błagam, błagam. Dobra, udało się. Uff. O, dostałem jedną asystę i nagroda, nagroda lodu, dobra. Nie wnikamy. Tego lecimy full, full petarda. Mam iść na bro.
No, zrzuciłem go przynajmniej, to się liczy, okej. Ja nie wiem czemu, ale ja nie myślę, jak ja widzę te kolorki, to mi zależy na tym i tak, żeby kogoś zrzucić, a nie patrzę na to, na jakim kolorku mam stać. Nie wiem, co ze mną jest nie tak. A i do tego TikToka to oczywiście zostawiam link w opisie, możecie sobie wejść i obczaić, jak to będzie wyglądać. Postaram się coś więcej tam powrzucać i zobaczymy, co to ogólnie tam będzie. Miałem też kiedyś inne konto prowadzić na TikToku, ale nie pamiętam czemu, ale stwierdziłem, że jednak nie będę tego robił. Nie umiem sobie przypomnieć akurat. Miałem tam haksowany chyba. Nie wiem, czy coś w ogóle tam powrzucałem, czy nic nie zrobiłem. No nie pamiętam, widzę niestety. Ale teraz to będę się angażował w tego TikToka na pewno. Dobra, udało się tutaj. No, żyjemy. E, tu musi lecieć full petarda, boję się, że to mnie uderzy. I może sam przy okazji wyleci też. Dobra, nie, nie uderzy mnie jednak, ale i tak kogoś walniemy. I sami wylecimy oczywiście. Dobra widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli byście chcieli zobaczyć więcej gier tego typu, albo właśnie tą gierkę, to możecie mi pisać w komentarzach oraz stawić łapeczkę w górę i subika na moim kanale. Dziękuję wam bardzo. A w tym czasie polecam obejrzeć inne filmy na moim kanale, bo też myślę, że fajnie wyszło. A z kameradałem to już w ogóle tam niektóre prześmiesznie wyszły. A przynajmniej też zobaczycie mnie, który jest w stanie się wystraszyć głupiej gierki. A więc widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko, poł i cześć!